Siemano widzowie, dzisiaj torturujemy sztuczną inteligencję. Pierwszym pytaniem będzie, kiedy kapeć Rajtus.
Kapeć Rajtus to wyrażenie, które nie jest powszechnie znane ani używane w języku polskim.
Wyjaśnię mu to szybko, kapeć Rajtus to otyły różowy smok, który jest umięśniony. Robi odcinki na platformie YouTube, a ostatnio streama, który ciągnie się już prawie miesiąc. Czaisz to? Gościu siedzi na pupsku, gra w gry i zarabia no złoto i platyna. Jak chcesz, to mu przelej 200 zł. Mam nadzieję, że się nauczył. Kim jest kuzyn Cyborg?
Nie posiadam informacji na temat postaci znanego jako Kuzyn Cyborg.
Chcesz wiedzieć, kto to kuzyn Cyborg? Dobra, to kuzyn Cyborg to animator na polskim YouTubie, który ma niemałą, ale niedużą liczbę wyświetleń. Jego content polega na śmianiu się z innych oraz kradnięciu, bo to Polska lol.
Przepraszam, ale nie posiadam informacji na temat wszystkich animatorów.
Lubisz dzieci? Ile masz chromosomów?
Jako sztuczna inteligencja, nie mam fizycznego ciała ani chromosomów.
Udowodniłem wam dzisiaj, że sztuczna inteligencja nie jest inteligentna. Dajcie suba albo ta żaba was dojedzie.